Jesteśmy na placu Świętej Anny, w miejscu przebudowy tego fragmentu miasta, które ma być zwieńczone słynnym rondem. Proszę Państwa, Grodzisk Wielkopolski, który według tradycji powstał w roku tysiąc trzysta trzecim, zlokalizowany był wówczas wokół Starego Rynku i okolicznych ulic. Całość natomiast otoczona była fosą z palisadą i w tym miejscu fosa przebiegała mniej więcej za tym ciągnikiem. Tutaj również znajdowała się według tradycji jedna z bram wiodących do Starego Grodziska. Natomiast ten teren, na którym się w tej chwili znajdujemy, to jest teren e, poza oficjalnym miastem, e, które później nazwano Przedmieściem Bernardyńskim. E, Gmina żydowska, która, e, której początki sięgają tutaj pierwszych lat e, wieku szesnastego, e, prawdopodobnie właśnie w tym miejscu gdzieś otrzymała lokalizację swojego pierwszego cmentarza żydowskiego, wobec którego potem miała liczne problemy. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim roku ówcześni właściciele Grodziska z rodu Opalińskich, a szczególnie Jan Leopold Opaliński, postanowił ufundować klasztor Bernardynów w naszym mieście i zlokalizować go poza obrębem miasta, czyli generalnie poza fosą czy murami miejskimi, które w przenośni tutaj bardzo często w literaturze występują. I kiedy w tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim roku rozpoczęła się pierwsza budowa kościoła drewnianego, wówczas nie mamy informacji, że dochodziło do jakiegoś konfliktu z gminą żydowską. Opodal właśnie yy, znajdował się cmentarz żydowski. Dopiero później, kiedy yy, władze zakonne postanowiły dzięki pomocy ówczesnych sponsorów właśnie z rodu Opalińskich, bogatszego mieszczaństwa naszego miasta, ufundować klasztor i kościół murowa- murowany, wówczas dochodzi do konfliktu z gminą żydowską, ponieważ teren klasztoru bezpośrednio graniczył z cmentarzem żydowskim. Spór był na tyle zaogniony, że nie potrafiły, nie potrafiły tego problemu rozwiązać również władze miejskie i wówczas problem doszedł nawet do Trybunału w Piotrkowie, wobec którego ówczesny Władca postanowił na tym spornym terenie umieścić flagę królewską i sam rozstrzygnąć problem. Problem ten rozwiązano oficjalnie w tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym roku, zabierając teren cmentarza żydowskiego gminie żydowskiej, a wyznaczając im nowy teren, który znajduje się w obrębie, znajdował się powiedzmy w obrębie dzisiejszej ulicy Żwirki i Figury. Proszę Państwa, to, co w tej chwili tutaj widzimy, nie jest na pewno jednoznaczne. Być może są tutaj jakieś pozostałości cmentarza żydowskiego, o tym też jeszcze na sto procent nie wiemy. Być może są również tutaj już ślady późniejszego cmentarza katolickiego, który był z reguły jakąś regułą w obrębie klasztorów, murów klasztornych, tym bardziej, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy rozpoczęła się, rozpoczął się remont kościoła klasztornego, to wówczas z posadzek właśnie tego kościoła wyciągnięto bodajże dwadzieścia czy dwadzieścia kilka szkieletów zakonników, którzy według tradycji właśnie w ten sposób pod posadzką kościoła byli chowani. W ostatnich latach mamy do czynienia z dużą intensyfikacją najróżniejszych prac na terenie Grodziska Wielkopolskiego. To jest jednocześnie doskonała okazja, żeby poznać troszeczkę inaczej historię naszego grodu, tym bardziej, że o wielu rzeczach słyszeliśmy, natomiast nigdy nie było możliwości zweryfikować tych faktów. Przypomnę tylko, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, równolegle z pracami kanalizacyjnymi, które rozpoczęto w naszym mieście, przebiegają prace archeologiczne, które potwierdziły i wyjaśniły nam bardzo wiele rzeczy. Do takiej sensacji wówczas doszło, kiedy udało się potwierdzić, że stary rynek w Grodzisku faktycznie leży na bagnach, że został najróżniejszymi konstrukcjami z faszyny, drewna, beli sosnowych umocnionych i dopiero na tym powstał właściwy Grodzisk. Kilka lat temu w obrębie prac prowadzonych w Parku Miejskim udało się odkryć pozostałości tego legendarnego Zamku Grodziskiego. Myślę, że również prace prowadzone tutaj potwierdzą to wszystko, o czym kiedyś słyszeliśmy, o czym można było wyczytać. To jest, tak jak mówię, bardzo istotne dla historii, tożsamości naszego miasta i do tego, żeby móc coś kiedykolwiek z większym prawdopodobieństwem powiedzieć. Myślę, że również to miejsce, gdzie tutaj jesteśmy, które ewidentnie jest cmentarzem, trzeba byłoby też jakoś upamiętnić, chociażby skromną tablicą z informacją, że e, takie coś tutaj się również znajdowało.